Witam, właśnie jestem po wymianie chłodnicy płynu chłodzącego. Mamy tutaj MINI F pięćdziesiąt sześć, silnik B trzydzieści osiem, benzyna trzycylindrowa. I tutaj chciałem Wam przedstawić, gdybyście mieli problemy z demontażem tej chłodnicy i nie wiedzielibyście dokładnie, od czego zacząć. Żeby zdemontować tą chłodnicę, musimy odkręcić to mocowanie. Jest tutaj osiem śrubek. Dodatkowo do tego jest ten element do odkręcenia. Musicie zdemontować zderzak, zaczynając dokładnie od tego klipsa, wciskając dokładnie tutaj szczypcami, czymkolwiek. Później drugi, ten ładnie się wypina, wyciągacie to, wypinacie te cztery klipsy i odkręcacie tutaj na śrubkę trzyma ósemkę mocowanie zderzaka. Od dołu odkręcacie cztery śrubki, czy tam sześć, nie pamiętam dokładnie, i drugą stronę tak samo. Po zdemontowaniu zderzaka musimy wypiąć ten przewód płynu chłodzącego, te przewody powypinać, wypiąć kostkę zasilającą wentylator. Wentylator ma tutaj dwa klipsy. Tutaj jest jeden klips, podnosimy go. Tutaj jest drugi klips. Podnosimy go i unosimy wentylator do góry, odpycha, odsuwając te przewody. Zanim wysuniemy ten wentylator, dobrze by było wypiąć przewód główny od płynu chłodzącego poprzez wypięcie tej zawleczki, wysunięcie tej zawleczki i wypięcie przewodu. Z drugiej strony również tak samo. Tutaj jest przewód. Po wyjęciu tego wentylatora pierwszą rzeczą, jaką musimy zrobić, to usunąć osłonę silnika od spodu oraz zderzak. Po czym później musimy usunąć ten wentylator, odpinając kostkę zasilającą, odpinając te przewody, odsuwając je na bok, odpinając powrotni płyn chłodzący główny i główny zasilający do chłodnicy. Wysuwamy wentylator i go wyciągamy. Idzie lekko. I teraz tak, żeby wymienić samą chłodnicę yy, płynu chłodzącego, nie usuwając gazu z, z chłodnicy klimatyzacji, niestety normalnie trzeba byłoby odkręcić ten przewód, żeby wypiąć go z tych zaczepów. Dlatego też zanim zdemontowałem tą chłodnicę po zdjęciu wentylatora, wyłamałem ten uchwyt całkowicie. Wygląda to na starej chłodnicy tak. Został wyłamany. Oczywiście chłodnica jest uszkodzona, więc jest mi to niepotrzebne, dlatego go wyłamałem. I mogłem spokojnie kasetę wysunąć z tych zawiasów Ten mogłem sobie wcisnąć i po wciśnięciu mogłem podnieść lekko tą chłodnicę. Po uniesieniu tej chłodnicy klimatyzacji ona naprawdę bardzo dobrze pracuje i rusza się w dość dużym zakresie na przewodach. Pozwoliłem sobie ją wtedy na te parę centymetrów odsunąć. Oczywiście to również trzeba zdemontować. I teraz co najważniejsze, tutaj jest intercooler i on jest niestety, wydawało mi się na początku, że mogę po prostu wyciągnąć tą chłodnicę, gdy już odsunąłem, bo tak jak powiedziałem, w dużym zakresie pracuje ta e, chłodnica klimatyzacji. Tutaj musimy zdemontować tą śrubkę. Tu jest od wewnętrznej strony śrubka. Widać ją. I wyciągamy to poprzez przekręcenie tego. To jest wszystko elastyczne. Z drugiej strony tak samo. Od góry uchw, śrubka, mocowanie i od dołu. I co jest najważniejsze? Na początku nie znalazłem żadnych informacji. Wypiąłem, tutaj jest kołek. Tutaj jest kołeczek. Ten plastikowy kołek się wypina, wyciągnąć go można śrubokrętem. Po czym później się wyciąga ten duży klocek blokujący. Wygląda to jak kołek rozporowy po zdemontowaniu. I wtedy chciałem wyciągnąć chłodnicę i tu był problem, bo gdy podnosiłem tą chłodnicę, gdy była już rozszczepiona oczywiście, e, ciągło mi również za intercooler. Co się okazało? Próbowałem to zrobić bez zdemontowania zderzaka. Niestety się nie da, bo po zdemontowaniu zderzaka widzimy, że tutaj mamy śrubkę, która jest mocowaniem tych szyn od chłodnicy płynu chłodzącego. Tutaj mamy jedną śrubkę i z drugiej strony mamy tak samo drugą śrubkę. Pokażę na starej chłodnicy. Tu są te wpusty tej chłodnicy. Ona wchodzi w ten sposób. I te mocowania są niestety od spodu przykręcone do całego mocowania, do całej obudowy od intercoolera. I to musimy zdemontować. I tak jak mówię, żeby nie spuszczać gazu z chłodnicy, wyłamujemy ten zaczep. Numer części to występuje w B M W F czterdzieści sześć, we wszystkich praktycznie Mini F pięćdziesiąt sześć, B M W F czterdzieści, czyli B M W jeden, chyba od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w górę do dwa tysiące dwudziestego piątego, bo później mamy już F siedemdziesiąt B M W. I tak w ten sposób wyciągamy tą chłodnicę i nie musimy spuszczać gazu z klimatyzacji. Oczywiście, jeżeli chodzi o płyn chłodzący, ja zastosuję tutaj Coolant osiemdziesiąt siedem, e, oryginalny B M W, z, oczywiście Mini.
bo wiele osób też nie jest pewna. Jest to płyn niebieski i ten płyn powinien być stosowany do MINI F pięćdziesiąt sześć. Co najważniejsze, to jest to koncentrat i nigdy nie wlewamy koncentratu, tylko zanim go zalejemy, musimy go rozrobić jeden do jednego z wodą destylowaną i w takiej proporcji, w takim rozcieńczeniu go zalewamy. Jest sprzedawany w, w, w pojemności półtora litra, więc uzyskujemy z tego trzy litry gotowego płynu chłodzącego do tego modelu.